A, no właśnie, bo nas będzie gonił cały czas. To jest jedna z moich kochanych czasówek. Jak bardzo zawsze kochałem czasówki. I tam w ogóle było znowu widać takie ołtarze. I one nam właśnie będą... Bo będziemy musieli tam kulki zdobyć i dać. I ten skarb chyba jest opcjonalny, dlatego ja myślałem właśnie, że co? Że ta miejscówka cała jest opcjonalna. A na razie ta miejscówka jest łatwa, ale ona będzie... O Boże, czy ja tu skoczyłem za późno? Nie, dobra. Będzie trudniejsze, bo to wszystko jest praktycznie na czas. I to jest tak wymierzone, że no naprawdę ciężko jest to zrobić. Ja naprawdę nie wiem, ile ja tu czasu spędziłem, żeby przejść to miejsce w całości, bo... O, w tym miejscu, ja do tego miejsca pamiętam, żeby dojść, miałem już problem, a jak się zaczęły te słupy, to w ogóle zaczęła się tragedia i ja chyba w ogóle, nie wiem, co najmniej kilka dni siedziałem nad tym levelem. Ja naprawdę nie umiałem grać kiedyś, że to tak mi tragicznie szło. Jeszcze się zastanawiałem, czy ja na pewno wszystko dobrze robię, że to mi tak źle idzie. No teraz jak tak patrzę, no to to w sumie nie jest jakieś trudne. Chyba wtedy serio miałem zero zręczności po prostu. Jest agility level 0. Coś tam się rusza, słyszę. Oh my god, to te dłonie. Bo one ogólnie chyba mnie zabijają na hita, te dłonie. W sensie no, cofa mnie do tego, do checkpointa. A. Tylko czy to mnie teraz tam zmiażdży, jak ja tam wejdę, czy nie? Dobra, nie miażdży na szczęście. Trzeba tylko uważać, żeby się nie puścić. O matko, co tam się zadziało.
I my już jesteśmy tutaj. Jezu, ja pamiętam, że ja do tego fragmentu kompletnie wcześniej, co było, nie mogłem przejść. Chyba tamtego fragmentu, tak mi się wydaje, że to był tamten fragment, ale w sumie nie wiem. I te oczy mnie też zawsze przerażały, znaczy oczy to coś, to co biega. Nie pamiętam, co to robi. Chyba musimy to pokonać, żeby kulkę dostać, ale... Oh my god, czemu to pluje ogniem? Czym wy jesteście? To ja cię pokonałem już, czemu ty się pojawił? Może oni muszą splunąć tym ogniem na to, czy coś? Nie, dobra, po prostu trzeba było ich zabić kilku. Nie wiem, czy mamy iść w dół, czy to tu zaraz padnie i będę mógł na tym gdzieś się windować. Nie, dobra, w dół mamy iść. W sensie, bo tak średnio tam się da w dół zerknąć, nie byłem pewny, czy tam nie czeka mnie śmierć tylko. To miejsce w sumie wygląda całe jak śmierć. I takie było, jak byłem mały. Mogę zejść? O. Aha. Aha, dobra, bo to byłem tyłem odwrócony automatycznie, dobra. I to są te duszki, które też się zawsze bałem. Nie wiem, czy na górę mogą wejść, ale... Czemu są dwie drogi? Ale dobra, to jest chyba droga powrotna. Bo tutaj no to nie wygląda, jakbym mógł tam skoczyć w górę. Jak w ogóle to miejsce zobaczyłem, to się już całkiem załamałem, bo... No bo cieszyłem się, że w końcu tamten fragment udało mi się przejść, to jeszcze było pierdyliard rzeczy do zrobienia. Ale ogólnie pomysł na level jest świetny, no ten klimat tutaj i w ogóle te ręce i na przykład to, no świetnie to jest zrobione według mnie. Tylko mogło być trochę, no w sumie dobra, to rzeczywiście jest łatwe, ja po prostu wtedy grać nie umiałem chyba. Ciekawe, jak wieloma grami tak było. <laughs> Że coś mi się wydawało mega trudne, jak byłem mały, a okazało zaraz po prostu jak to zagram, to się okaże, że kompletnie grać nie umiałem. Dobra. Proszę mnie zabrać. Proszę mnie zabrać do Bydgoszczy. O nie, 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 nie. Ja myślałem, że oni tu nie mogą skoczyć. Aj. Nie, bo ja widziałem, że oni skakali tam wcześniej tylko między tymi dwoma platformami, czy tam trzema, a... I nagle zmieniły tor, jak mnie zobaczyły. Może zabijmy ich najpierw, bo tu zaraz się chyba nowy pojawią, z tego co pamiętam. A może nie? No, bo tu nie ma nigdzie takiej dziury, bo one przeważnie się z takiej dziury respią, ale tutaj nigdzie takiej dziury nie ma, więc nie mają skąd przybyć.
Aha, bo ta rąsia to tak nieskończoność na mnie czeka. Dobra, podejrzane. Aha, bo tu jest ta kulka. Właśnie, bo z tą kulką trzeba teraz wrócić. Oh my god. Jeżeli nam się nie uda, to musimy się cofać tutaj po tą kulkę. Dobra, to rzeczywiście może być trudne, nie pomyślałem o tym wcześniej. Możemy to tam rzucić? Oh my god, nie tam. A, w ręce mi się zrespiła, dobra. Dobra, ja myślałem, że ona się będzie tutaj za każdym razem respiła i będziemy musieli cały poziom powtarzać. Psułem. Ale kulka nam została na szczęście. My tam jesteśmy w stanie dolecieć po prostu? Jesteśmy, dobra. Aha, bo to w ogóle... Aha, bo to jest w ogóle początek. Dobra. To możemy już tam po prostu iść. <gasps> Że jak dobrze ta kulka nam się respi przy nas. Znaczy w sumie no jakiejś dalekiej drogi powrotnej nie mamy, ale... No ale i tak lepiej, że się respi przy nas, niż żebyśmy musieli, znaczy powrotnej, w sensie jak już mamy tą kulkę. Bo samo przejście do takiej kulki no trochę zajmuje jednak. Aha, tylko dobra, trzeba pozabijać te stwory. Bo nie podniesiemy tej kulki. Znaczy nie doniesiemy, o. No podnieść to podniesiemy, ale... Dobra. Proszę iść sobie. Dobra, czy tam w drugą stronę jest przejście po drugą kulkę, czy my tam przyszliśmy teraz drogą powrotną? Bo może w lewo szliśmy, a teraz nie zwróciłem uwagi, skąd wyszliśmy. Nie, bo my wróciliśmy tą samą drogą chyba. Nie, bo my teraz poszliśmy w prawo chyba. Co jest tutaj? Aha, nie, to tutaj... Excuse me, to nas tu nie było, to chwilę, to co tu mam zrobić? Aha, to mnie do góry podniesie chyba, dobra. O nie, kurde. A, dobra. Tamta kulka w ogóle taka fioletowa jest, ona nie jest niebieska, bo już widzę tą kulkę stąd. Aj, mogłem... A nie, dobra, doskoczę. No teraz ogarnąłem, że chyba to życie nasze jest tak jakby na wszystkie poziomy, ono nie jest... się nie regeneruje z każdym portalem nowym. Aha, dobra. O matko, tutaj sobie wycelować tą kulką, to dobrze ona się respi przy nas, bo... No właśnie. Oh my god, gdzie ty rzuciłeś tą kulką? Nie rzucaj tym jak workiem ziemniaków, ja cię proszę, to jest magiczna kula. Dobra. Teraz musimy przerzucić siebie tam i co ważniejsze, kulkę też musimy tam przerzucić.
O nie! O nie, gdzie ona się zrespiła? Oh my god. Jak ona się tam cały czas tak będzie respić, to będzie złe. Nie, bo normalnie zrespiłaby mi się chyba w rękach, ale nie mogła, bo sobie leciałam akurat, więc dupa. W sumie ja z tą kulką mogę tam coś przeskoczyć chyba. A nie, nie mogę, bo ja nie mogę wyskakiwać, dobra. Zapomniałem. O nie! O, dobra, więc udało się. To podejdźmy do krawędzi. Tylko żebym sobie teraz trafił, please. Dobra, teraz powinno być dobrze. O nie! To, że ja sobie spadłem teraz. Gdzie to nas zrespie? A nie, dobra. Myślałem, że to nas zrespiło na samym początku poziomu, w sensie. Tak teraz myślę, to jak mam to tam na dół przedostać? Ja tam dorzucę? Czy tam nie dorzucę chyba na sam dół? A po tych czaszkach to nie wiem, czy to się da. Czy może dorzucę? Nie no, powinien chyba dorzucić, jak ja teraz patrzę. O, tam są lumy w ogóle. A czemu mnie tam nie było wcześniej? Aha, no tak, bo my dostaliśmy się tutaj przecież tą czaszką wtedy. Nie pomyślałem. Dobra, udało się. Teraz tam ją dorzucić, please, żeby ona sobie nie znikła przypadkiem, bo się załamię po prostu, jeżeli ona sobie zniknie tak na amen. W sensie, no, zrespi się na początku. O, nice, udało się. Dobra, teraz tylko dać to na swoje miejsce i jest idealnie. Może uda się to stąd dorzucić w sumie. A, i chyba sobie nie trafię. O, trafiłem. Nie, nie trafiłem. Matko, jak to do mnie pełznie. To jest smutne, że my zabijamy jednego i od razu się kolejny pojawia. Nawet nie ma chwili, żeby cokolwiek zrobić. Dobra, chodźmy tam do środka, bo nas pozabijają zaraz tutaj. A to coś robi? Aha, dobra, mamy tam iść.
Excuse me? Co za dźwięki? What the fuck? Co za dźwięki? Teraz teraz będzie gonił ten ziomek. Oh my god, czemu to jest takie creepy? Za moich czasów ta paszcza była na cały ekran. Nie była tak ucięta nagle. I to też chyba pierdyliarda razy przechodziłem. Boże, ale ten poziom rzeczywiście jest mega długi w porównaniu do tamtych, co były niedawno. Więc się nie dziwię, że ja się tak tyle z nim męczyłem. Bo no tutaj, no jak stracisz HP, no to zaczynasz poziom dosłownie od nowa. Tak mi się wydaje przynajmniej. Nie pamiętam, ale chyba tak było. Ciekawe, czy to... No tylko czemu ta postać tak się ścina? Coś czuję, że możemy tego doświadczyć niestety. Tak, ta walka potem tutaj jeszcze, boże. Aha, pamiętam, musimy strzelać w te klocki właśnie. Żeby sobie drogę utworzyć. O nie, o nie. O kurde. Zepsułem. Bo mogłem próbować doskoczyć stamtąd, może bym doskoczył. Ale chciałem sobie jeszcze jednego zrobić na wszelki wypadek. Ajajajajaj. Dawaj, rzucaj tymi czaszkami. A w ogóle teraz nie wydaje się taki straszny, bo mi się kiedyś straszny wydawał w tej walce, a no teraz w sumie no, taki, no, taki normalny jest. Dobra, niech to walnie w tą czaszkę, bo tak trochę nie wyszło. Dobra. Aha, dobra, poszedł sobie. Nie wiem, czy mamy coś mu tu robić, czy po prostu mamy na razie... O Jezu! Się przedostawać właśnie między tymi platformami, na których on jest. A czemu ty tam strzelasz? Halo? Może daj mi to... W ogóle tak trochę nie rozumiem, po co on tym strzela, bo to ani nas trafić nie może, ani nic. A dzięki temu możemy się do niego dostać. No chyba, że on nam chce no właśnie to umożliwić, no to wtedy rzeczywiście, no miły z niego ziomek. Ta kamera jakoś tutaj dziko się obraca, bo tutaj przed nami jest ściana centralnie, ale... O Jezu! Nie! O Boże, myślałem, że sobie nie trafiłem. A tutaj sobie trafić coś, co jest przeciwnikiem, a Rayman sam to nie namierza, to niestety to nie jest najłatwiejsze.
Ale cieszę się, że nie lamię tak jak kiedyś, bo to by po prostu pierdyliard lat zajęło nagrywanie tych poziomów. Znaczy no i nie idzie mi też perfekcyjnie, ale na pewno nie idzie mi tak źle, jak szło kiedyś. <laughs> To znaczy, że na początku stwierdziłem w pierwszym odcinku, że ta gra jest trudna, w sensie, że pamiętam ją jako trudną. Ty uciekniesz? Czy mnie zmiażdżysz? Dobra, uciekłem. WTF! Ja myślałem, że że ja będę mógł się tego złapać. A, bo mogę. To czemu się nie złapałeś tego wcześniej? A co za człowiek? Czy to się zacznie zapadać? Nie, nie. Dobra, nie zaczęło się zapadać. W sensie, bo te platformy, na których są kości, mi się strasznie kojarzą z tym, że się zapadały. Bo miałem kiedyś właśnie z nimi problem straszny, żeby przejść je tam właśnie w tym pierwszym... Tam, gdzie tą pierwszą kuleczkę zdobywaliśmy. O matko. Bo ja sobie zaraz nie będę nadążał, żeby... Kurde, żeby nas w powietrzu nie trafił, mogę poczekać, aż on przestanie strzelać tym ogniem w sumie, bo... Ale w ogóle ta jego paszcza, ona nie wygląda tak creepy, tak jak wyglądała, kiedy nas gonił tam i widzieliśmy jego paszczę od wewnątrz, za plecami. W sumie zobaczenie kogokolwiek od wewnątrz byłoby creepy. Matko, jaki tam jest teraz długi fragment do przeskoczenia. Ja się naprawdę nie dziwię, że ja tego nie mogłem zrobić, no bo tutaj w dodatku sterowanie też nie należy do... O matko. Do najłatwiejszych, dlatego że nie pamiętałem, że miał z nim jakiś problem, ale no najwidoczniej... A w ogóle te lumy się tu respią, to tym bardziej udowadnia, że ten fragment jest trudny. Bo normalnie te lumy się chyba nie powinny respić. Że w innej miejscówce. Zupełnie ja się cieszyłem, jak mi się to w końcu udało, bo naprawdę wieki mi zajęło przejście tego bossa. Nie! O nie! Nie, poczekaj. <gasps> Jak mnie na dół pociągnęło. Ja liczyłem na to, że nie wiem, to nagle przestanie spadać z tego złapie, wskoczy na to i się odbije, a to mnie pociągnęło na dół jak, nie wiem, jak co. Jak, o nie, jak kotwica. No nie, czemu ja nagle tak zacząłem lamić?
Dobra, na szczęście nie będziemy musieli tego raczej powtarzać, no bo tu jest HP. Czemu ty tak na bok zacząłeś nagle strzelać? Oh my god. No, dawaj, strzelaj. O nie, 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 nie. O dobra, udało się. Co to koniec już? Czy coś jeszcze będzie? Nie, to już jest chyba koniec. Z tego co pamiętam. To są tak jak można powiedzieć dwa zakończenia tutaj.
Oh,
No to w ogóle ładnie wygląda, Jezu. Dobra, ta gra jest tak stara, a dalej, no ładnie to wygląda po prostu według mnie. I tutaj, jeżeli wybierzemy drugą <laughs> opcję, to jest ta prawidłowa opcja, ale wydaje mi się, że jeżeli wybierzemy tą pierwszą opcję, to będziemy nas cofnie i będziemy mogli jeszcze raz wybrać tą drugą opcję. Że ja nie znam, że jeszcze raz przejdę, dobra, trudno. No chcę tu pokazać tą pierwszą opcję, bo ona fajna jest po prostu. Ale to jest smutne, że nie możemy mieć tego skarbu. No patrzcie, jakie idealne zakończenie, no. No koniec Raymana, no i happy end, no. Aha, tamten gościu umarł sobie na chorobę prawdopodobnie najgorzej. <laughs> No, patrzcie, że to nie wygląda fajnie, no. Piękne po prostu. Ja kocham to, że w ogóle drugi raz możemy wybrać tą opcję. <laughs> Nieskończoność chcemy skarb. Excuse me, ale... A nie, dobra. Myślałem, że to powinno się stać jeszcze tam, ale się nie stało na szczęście.
Matko, ja myślałem, że on tym eliksirem rzuca. Oh my god. Proszę mnie nie straszyć. Coś tu jest w ogóle ciekawego jeszcze? Może jakieś lumy czy coś? Ale ten portal jest zablokowany, lol. Ciekawe czemu tak. Nie, bo liczyłem, że to będą te cztery brakujące lumy, których nie mamy. Bo nie mam pomysłu, gdzie one mogą być w takim... O matko. Się wystraszyłem w takim razie. No tutaj nie ma nigdzie, nie? To nie wiem. Podejrzane to takie jakieś. Patrzę, czy gdzieś stąd ich nie widać, ale w sumie chyba nawet by się nie dało, bo no to jest to ograniczenie, że no widać się tylko z danej odległości. O matko, bo mi pirania goni. O, już nie. Najgorzej. Aha, zrespiła nas tu w sumie, whatever. Dobra, no to wracamy do portalu. I teraz powinniśmy w sumie wrócić do tego typka na bagnach i dać mu ten eliksir. Ale w sumie w tym miejscu skończymy odcinek, bo dosyć długo już nagrywam, więc tak będę musiał to podzielić na kilka części, no bo tutaj sporo tych leveli przeszliśmy. O matko, jak my już daleko zaszliśmy. Z tego co pamiętam, to jest właśnie teraz pierwszy zakręt i po tym zakręcie będzie jeszcze jeden i to będzie koniec już, więc no mega szybko przechodzimy tą grę, a ja mam wrażenie, że ona jest mega długa. Dlatego, że bardzo dziękuję wam za obejrzenie. Jeżeli wam się podobało, to zapraszam was do innych filmów na moim kanale. No i trzymajcie się i cześć.